Pani Sara na koniec powiedziała, zapraszamy ludzi do siebie i odkrywamy im kawałek historii. Więc jak jeżeli będziecie Państwo w Bogatyni, to zajrzyjcie do Sary i do Witka.
Tak jest, dom jak muzeum, ale trudno nam by się tam było odnaleźć, żeby codziennie...
Tak, pięknie to wszystko wygląda, ale wyobraź sobie, jak tam trzeba sprzątać dużo.
O matko, daj spokój, ale dom przepiękny, proszę Państwa, z taką duszą, że hej.
Łomat.
Ale teraz chcielibyśmy trochę pozostać w takich klimatach, może takich starodawnych, bo wydawać by się mogło, że celebryci to jest wymysł XXI wieku. O no, no, no!
Mhm. No, no, no. Już w XIX wieku, jak się okazuje, byli celebryci, czyli osoby znane, popularne i o tym porozmawiamy z naszą gościnią, panią Agnieszką Lisak, autorką bloga o życiu w XIX wieku.
Dzień dobry.
To byli ci w XIX wieku celebryci?
Sądzę, że można powiedzieć, że byli, pod warunkiem, że trochę zmienimy definicję celebryty.
Mhm.
To znaczy, jeżeli przyjmiemy, że to była osoba znana, podziwiana, popularna, której zdjęcia zbierano, proszono ją o autograf, to oczywiście takie osoby były. Natomiast nie było tego elementu, który ma miejsce dzisiaj i który polega na obnażaniu życia prywatnego.
Czyli paparazzi, którzy biegają za osobami znanymi.
Tak.
A wtedy też nie było mediów społecznościowych, więc...
Tak, było zdecydowanie mniej mediów, także nawet nie byłoby gdzie pokazywać tego typu zdjęć.
Ale ci celebryci trudności życia też mieli, prawda? Związane z byciem tą osobą popularną.
Tak, faktycznie można mówić o pewnym paradoksie, jaki miał miejsce w XIX wieku. Z jednej strony były to osoby podziwiane, oklaskiwane, obsypywane kwiatami. Mam tutaj na myśli aktorów.
Mhm.
Natomiast z drugiej strony uważano, że są to osoby niegodne wyższych sfer, niegodne salonów. Ludwik Solski kiedyś pisał, że wciąż byliśmy jeszcze dobrzy tylko do zabawy, ale nie do poważnego życia społecznego. Stąd też zdarzało się, że aktorzy byli zapraszani na prywatne przyjęcia celem dania występu.
Mhm.
Po występie można było napić się lampki wina, wziąć garze, ale jednak oczekiwano, że
Że w dobrym tonie jest, żeby się wycofać, tak?
tak, aktor powinien zniknąć z uwagi na to, że nie jest osobą na tyle godną, żeby można się było z nią bawić do rana.
Mhm.
To zupełnie inaczej niż w obecnym naszym świecie.
Tak.
Obserwujemy tutaj celebrytki z XIX wieku, nazwijmy to tak, 1850 rok.
Tak, Sarah Bernhardt, jedna z aktorek takich najbardziej znanych.
Francuska aktorka.
Tak.
Mhm.
Mhm.
I czym ona się wsławiła?
No, przede wszystkim była bardzo znaną aktorką i także w Polsce.
Mhm.
Czyli to są zdjęcia, które ludzie kupowali czy dostawali i prosili o podpis, tak?
Tak.
Bo...
Właśnie fascynacja życiem aktorów przejawiała się między innymi w kupowaniu zdjęć, w proszeniu o autografy. Tych zdjęć zachowało się dzisiaj bardzo dużo. Są to zdjęcia z podpisami naniesionymi drukiem, także nie ma wątpliwości, że one nie były przeznaczone do albumu, były właśnie tworzone po to, żeby można je było kupować w księgarniach czy też w zakładach fotograficznych. Natomiast powiem może o jeszcze jednej rzeczy. Ta fascynacja życiem kobiet sceny, aktorek, cyrkówek, tancerek, śpiewaczek, ona często miała podtekst erotyczny. Panowie podkochiwali się w tego typu kobietach, o co nie było trudno, bo jakby nie było, najczęściej były to kobiety atrakcyjne.
Mhm.
Do tego nie zawsze występowały w skromnych strojach, tak więc można było zobaczyć to nóżkę, to dekolt.
Mhm.
No i hormony zaczynały działać.
No tak, ale romans tak, ale małżeństwo to już nie.
Tak, i to jest kolejny paradoks tych czasów, że żaden szanujący się mężczyzna nie związałby się z aktorką, bo nie ożeniłby się z aktorką, bo był to mezalians, byłby to mezalians, co nie zmienia postaci rzeczy, że panowie z wyższych sfer zachodzili do garderób aktorek, proponowali kolację, proponowali spotkanie i nawiązywali romanse.
Mhm.
A jestem ciekawy, skąd wynika właśnie ten mezalians? Dlaczego, skoro aktorki, celebryci, używajmy tego stwierdzenia w tej naszej dzisiejszej rozmowie, skoro byli podziwiani, to dlaczego byli niegodni tych wyższych sfer? O co tu chodziło?
Jest to pewien paradoks. W XIX wieku społeczeństwo było bardzo podzielone. Zawsze musiał być ktoś gorszy, by lepszy mógł być ktoś. Gorsza była kobieta, która miała nieślubne dziecko, gorsza była panna, która wdała się w romans, choćby nic złego z tego romansu nie wynikało.
Mhm.
I podobnie gorszą grupą społeczną byli aktorzy. Natomiast w przypadku kobiet dochodził jeszcze dodatkowy element. No wtedy oczekiwano, że panna z dobrego domu będzie dorastać pod kloszem rodziców, następnie pod kloszem męża, a tu tymczasem aktorka pracowała.
Trochę wyzwolona.
Tak, za bardzo wyzwolona, pracowała, zadawała się nie wiadomo z kim, jeździła nie wiadomo gdzie.
Mhm.
No, uważano, że to nadszarpywało reputację.
Mhm. To w takim razie z kim te aktorki się wiązały? One wiązały się z osobami ze swojego środowiska?
Tak, te osoby miały swoje własne środowisko aktorów, scenarzystów, reżyserów i obracały się w swoim własnym środowisku, zdecydowanie bardziej wyzwolonym. Można powiedzieć, kto nie bywał na salonach, tego nie interesowało, co szeptać będą o nim salony.
Mhm. Mówimy tutaj o osobach, które mają konkretny zawód, czyli właśnie aktorki, aktorzy, tak, cyrkówki i tak dalej, to muzycy pewnie.
Cyrkówki.
A czy było coś takiego jak w naszym teraz obecnym świecie, że ktoś jest znany, bo jest po prostu znany? Czy takie celebryctwo wtedy też występowało? Czy trzeba było mieć po prostu
Jakąś umiejętność,
Nie.
jakąś umiejętność, jakiś dar, tak?
jakiś fach.
Jednak trzeba było mieć jakąś umiejętność bądź też urodzenie, no bo jeżeli chodzi o monarchów, no to oni z racji pochodzenia, można powiedzieć, byli na świeczniku i o tych osobach mówiono.
Pochodzenia. Tutaj widzimy kolejkę do teatru.
Mhm.
Teatr świetnie kwitł w XIX wieku. Cieszył się większą popularnością niż obecnie, prawda?
Tak. Zdecydowanie większym Cieszył się wtedy teatr, zachowało się sporo ilustracji właśnie przedstawiających kolejki, tłumy osób pragnących kupić bilet. Są nawet ilustracje przedstawiające bójki przed teatrem.
<laughs>
I znamienne są wspomnienia Ludwika Solskiego, który opisuje, że jak pierwszy raz w życiu poszedł na sztukę do teatru, to był tak przejęty, że nieomal nie zemdlał.
<laughs> Pani Agnieszko, proszę jeszcze powiedzieć, co wolno było robić celebrytom? Czy można było im coś więcej niż takim zwykłym śmiertelnikom? Bo wiemy, czego nie wolno, czyli
Nie. Tak.
Wiązać się.
wiązać się z wyższą klasą, nazwijmy to tak.
Wiązać się. Tak. Mhm. Sądzę, że trudno by tu było mówić o istnieniu jakichś specjalnych zasad, kodeksów savoir-vivre. Ja może jeszcze powiem o jednej takiej ciekawej, w takich wspomnieniach. Andrzej Chramiec, który miał zakład wodoleczniczy w Zakopanem, nieraz córki swoich pensjonariuszek brał w góry.
Mhm.
I zdarzało się, że jak matki właśnie powierzały swoje córki, to prosiły, że gdyby na stokach pojawiła się Helena Modrzejewska, to żeby nie daj Bóg panienki nie przyłączały się do tej pani. <laughs> Inny przykład z pamiętników. Maria Kitlińska opisuje, że na jakimś balu kobieta odmówiła tańczenia vis-a-vis w kadrylu z Heleną Modrzejewską z uwagi na to, że była to osoba wątpliwej konduity.
Niesamowite.
O proszę!
Takie były. I proszę zobaczyć, jaki paradoks. Z jednej strony osoba
Podziwiana, tak.
Poznawalna.
Tak.
rozpoznawalna, znana na całym świecie, co nie przeszkadzało osobom z pewnych sfer akcentować swojej wyższości.
Okej. Pani Agnieszko, niezwykle ciekawe.
Ciekawy ten XIX wiek.
Bardzo pani dziękujemy za przybliżenie tego
Bardzo dziękujemy za to spotkanie.
Dziękuję bardzo.
tematu. A my teraz, proszę Państwa, spoglądamy w nasze kulisy. Tam cały czas na Państwa pytania czeka nasz ekspert, pan...
Pan Dominik Kępka, a my widzimy się z Państwem już po krótkiej przerwie.
Tak jest. Proszę pytać pana Dominika o oczyszczacze, bo pan Dominik po prostu o oczyszczaczach wie absolutnie wszystko, proszę Państwa. To jest taka wielka encyklopedia oczyszczaczowa.
Czaczowa.
<laughs> I po przerwie z panem Dominikiem się zobaczymy.